Cześć, tu MatBabeczka. Robię dla Ciebie zadania z matmy. Jeśli pomagają Ci one w nauce i chcesz ich więcej, polub filmy, skomentuj je i subskrybuj mój kanał. Cześć! Mam pytanie, ile jest liczb dziewięciocyfrowych, w których zapisie nie występuje liczba zero i żadna cyfra się nie powtarza? To są permutacje, czyli ustawiamy sobie wszystkie możliwe cyfry w ciąg. Mamy ich dziewięć, czyli będzie to dziewięć silnia, bo dla pierwszej cyfry mamy dziewięć możliwości, jedna zużyta, potem to osiem i tak dalej, i tak dalej. Z tego wynika, że tych dziewięć silnia, no to jest wielka liczba, trzysta sześćdziesiąt dwa osiemset osiemdziesiąt. A teraz mamy liczby dziesięciocyfrowe, w których zapisie żadna cyfra się nie powtarza. No i teraz musimy być czujni, bo jeśli mamy dziesięć cyfr do wyboru i nie ma tutaj warunku, że zero się nie powtarza, to wiemy, że na pierwszym miejscu nie będzie możliwości postawienia zero, czyli na tym z lewej strony, czyli mamy tutaj dziewięć możliwości, prawda? I teraz na następnym mamy też dziewięć możliwości, bo odeszła nam ta jedna możliwość, którą tutaj, jedna cyfra, którą zużyliśmy sobie na pierwsze miejsce, ale za to doszło nam zero. No i teraz jak tu mieliśmy dziewięć, to teraz mamy coraz mniej, czyli osiem, siedem i tak dalej, czyli to będzie dziewięć razy dziewięć silnia. I teraz e, mamy tutaj ogromny wynik, to jest trzy miliony dwieście sześćdziesiąt pięć tysięcy dziewięćset dwadzieścia. Podobało Ci się? Jeśli Ci pomogłam i chcesz, bym dalej to robiła, polub filmy, skomentuj je i subskrybuj mój kanał. Jeśli coś Ci sprawia trudność, napisz w komentarzu. Staram się odpowiedzieć na każde pytanie i wyjaśnić każdą wątpliwość.